Dobra, witam was w pięknej grze o nazwie Farming Simulator. No i co? W ostatnim filmie wreszcie skończyliśmy pracę z tym moim polem. Jak widać, już zaczęło rosnąć ten jęczmień, pszenica, pszenica, nie jęczmień. Więc dzisiaj myślę, że jak już mamy wszystko załatwione z polem, to dzisiaj zainwestujemy w owce. Tak, dzisiaj będziemy kupować actually owce. Jeden gość w komentarzach mówił mi, że to opłacalny biznes, więc wierzę mu na słowo. Zainwestujemy dużo moich pieniędzy w ten biznes. Mam nadzieję, że się opłaci. Dobra, widzę, że wszystko tu jest z wodą ogarnięte, to jeszcze tylko tutaj, o. Wezmę, żeby się nie zapełnił magazyn. I jeszcze w ramach wstępu nakarmię te kury, one je, tak. Dobra, ogarnąłem wszystko, co miałem ogarnąć. To już takie typowe rzeczy początkowe, tak. No, dosłownie w każdym filmie to robię, ale mniejsza. Więc co, może zacznijmy z tymi owcami, bo tak powiedziałem, że to będziemy dzisiaj robić, tak to zostawiłem nagle. Więc zobaczmy. Przede wszystkim potrzebujemy zagrody dla tych owiec i tutaj to jest w kategorii zwierzęta. I <laughs> mam całego jednego z modów. Zgadnijcie, który wezmę, zgadnijcie, który wezmę. W ogóle nie ten najtańszy, w ogóle nie ten najtańszy. 30 owiec to powinno wystarczyć, 30 owiec, a to duże. Ej, a czy my w ogóle na to mamy miejsce? Ej, ciężko. A tutaj tak pod lasem. Uuu, to był w sumie taki klimat, tu jest taka jakby droga. Tutaj będzie pole, ale na razie go nie ma. Myślę, że tutaj na razie postawimy. Jak coś, to się przestawi, jak coś, to się w końcu kiedyś tam przestawi. O. Tutaj trochę las mi przeszkadza, ale dobra, nie będę go wycinać. Tutaj postawię, o. O, pięknie, aż zabeczało z wrażenia. No teraz musimy tam tylko pobiec. Już 24 tysiące w plecy, no nic. Mamy pieniądze, trzeba je wydawać. Ja w tej serii za bardzo duszę te pieniądze, w ogóle nie chcę ich wydawać, a trzeba je czasami wydać na coś. Dobra, i tu jest mój piękna zagroda. Za to można owce kupować. Na razie jeszcze owiec nie będę kupował. To za chwilę, to za chwilę. Dobra, tutaj, z tego to widzę, tutaj się wypakowywuje towar. Tutaj woda. Czekaj, czego to w ogóle potrzebuję? Dobra, czy... A, dobra, tu w prawym dolnym rogu mi to pokazuje. Dobra, potrzebuję wody i pokarmu. Czyli ten, jeśli dobrze pamiętam, bo ja coś tam patrzyłem na te owce przed filmem, to te owce mogą jeść trawę jako jedzenie. No logiczne, kto by się spodziewał, nie? Więc dzisiaj myślę, kupię kosiarkę, taką, żeby móc ją podpiąć do ciągnika. Kupię jeszcze tą maszynę do przerabiania właśnie trawy na bele.
Nie pamiętam, jak to się nazywa jak zwykle. I dzisiaj sobie trochę naprodukujemy jedzenia, zanim kupimy owce, bo bez sensu kupować teraz owce, bo mi za chwilę pomrą. Albo chociaż, nie wiem, będą bezużyteczne. Bo to chyba w tej grze zwierzęta nie umierają, ale mniejsza. Wodę za chwilę też się tutaj załatwi. Dobra, to widzę, że zapomniałem zgasić Fiatagri, więc to wykorzystajmy. Więc pojedźmy szybko po wodę. A, woda jest już podpięta do tego. Do Zetora, dobra, tutaj zostawiam Fiatagri. I tak będę musiał nim pojechać po sprzęt, który za chwilę kupimy. Nie wiem, ile tam potrzeba wody, ale mam nadzieję, że nie za dużo, bo tam mi się nie chce zbyt, zbyt często jeździć. Choć w sumie mogę tam kupić drugi zbiornik, będzie szybciej. Dobra, to się pomyśli za chwilę, to się pomyśli za chwilę. Są rzeczy ważne i ważniejsze, na razie... Na razie musimy inne rzeczy zrobić, no tyle, tyle. I tutaj wodę walniemy. Tak. Czemu mi na razie nie łapie? Muszę bliżej podjechać? Czemu to nie bierze wody? A, dobra, musiałem... Dobra. Bo w lewym górnym rogu nie zmieniłem, bo na G się zmienia z traktora na przyczepę i zapomniałem zmienić, więc chciałem spuścić kurna wodę z ciągnika w skrócie. I tutaj wchodzi tylko te 1500 litrów wody. Czekajcie, czekajcie, a tu można do tego dokupić zbiornik, to będzie działało? Czekajcie, czekajcie. Dobra. Walnijmy go na przykład tutaj i co? O, dostałem aż achievementa z wrażenia. Teraz mi tu nie, to chyba nie działa tak. Niestety. A jakbyśmy podjechali do tego zbiornika? Też nie. No a ten zbiornik był bez... Dobra, czyli ten zbiornik nam nic nie daje. Weź go, sprzedaj. Dobra, to co? Odkładamy cysternę i jedziemy już kupić kosiarkę i to drugie. Dobra, i jedziemy Fiatagri. Bo mam nadzieję, że będziemy mogli dwie rzeczy naraz podpiąć Fiatagri, bo nie chce mi się kilka razy jeździć. Dobra, jesteśmy na miejscu. Jak już tu jesteśmy, to jeszcze szybko zatankujmy Fiatagri, bo już ma połowę baku. I ile? 714 zł. No nie najgorzej, nie najgorzej. Dobra, więc co mieliśmy kupić? Mieliśmy kupić przede wszystkim kosiarki. Ile kosztują takie kosiarki? No trochę kosztują. Tutaj kupiłem jakieś... Nie, tego nie chcę. Jakąś biedną kosiarkę, ale ja nie wiem, czy ja chcę się męczyć takimi biednymi.
1,7. A to ma 2,4. No ja bym chciał taką normalną w miarę. Za 84 nie chcę. Nie będę potrzebował tak strasznie dużo tej trawy. Myślę, że taka... Jak coś, to kupię lepszą. Na razie myślę, że wezmę taką. Ona nie potrzebuje zbyt dużo mocy. W razie W to się będzie można podpiąć do każdego traktora, bo ta ile potrzebuje mocy. Akurat wszystkie tak mało potrzebuje mocy, więc że się nie muszę przejmować, Więc ta 3,1 metra wystarczy mi, myślę. Taka malutka, standardowa kosiareczka. Poza tym czekaj, jak się nazywało to drugie, co ja miałem kupić? Prasa! Tak! Czemu ja zapominam takich rzeczy? Nie wiem, chyba nas nie stać na jakąś super dużą, dobrą prasę, więc no. Ale zobaczymy, bo te prasy są strasznie drogie, jak widać. Tu mam jakieś z modów, takie bardziej ubogie. Ta wygląda fajnie. Taka uboga, mała. Kupimy taką dla testu. Na razie to jest w ogóle testuję ten sposób zarabiania, więc nie kupujemy najlepszych rzeczy. Więc kupujemy, pozbyliśmy się już dzisiaj ostro pieniędzy. O, na te dwie maszyny 100k poszło. To i tak nie jest dużo, jak na maszyny, ale mniejsza. I teraz zobaczymy, czy uda mi się je obie podpiąć. Bo ja tak sobie umyśliłem, że mogę z przodu podpiąć kosiarkę i z tyłu prasę i w tym samym momencie i jadąc po prostu przerabiać od razu skoszoną trawę na belę, bez zmieniania maszyny. To jest mój plan aktualnie. A więc podpinamy to i podepniemy to do przodu. Tak. O, dobra. Czyli to chyba zadziała, to chyba zadziała. Chyba Fiatagri wytrzyma taki ten, to obciążenie. Bo Fiatagri ma, nie wiem, ma dużo koni mechanicznych. Nie pamiętam już ile, ale powinno wystarczyć, powinno wystarczyć. To co? To ja myślę, że tam będę w tym miejscu, gdzie niedługo będzie pole, trawę pozyskiwał stąd. Albo nawet mogę tutaj zacząć i odpalę sobie menu pomocy, bo potrzebuję pomocy, jak się tego używa. Więc tak, rozkładam kosiarkę i... Czekaj, jak się uruchamia? Włącz kosiarkę. Opuścić kosiarkę i co? No, trawa się kosi. O, o! No pień mi psuje wszystko! Już było tak dobrze. Już miałem powiedzieć, że wszystko jest dobrze, że wszystko działa, ale pień musiał popsuć wszystko. Moją chwilę popsuł pień. Ile tu jest pni? Ja tego nie przemyślałem, przecież tu był las. Dobra. Musimy się przedrzeć. Ale przynajmniej działa, przynajmniej działa.
Trochę średnio działa, bo nie wszystko się łapie, ale większość się łapie, większość rzeczy się łapie. O, i teraz fajnie. Właśnie trawa od razu się przerabia na te bele. O, choć trochę zostało jej, no nic. Się później pozbiera, ale mój mechanizm, który sobie wymyśliłem, działa, mniej więcej. No powiem wam, że trochę ta prasa nie jest do tego stworzona. Mogę jednak kupić tą inną. Ona średnio działa do tego, ale mniejsza. I tak jest lepiej, jakbym miał najpierw kosić, a później prasą jeździć. Dobra, może trochę to nieładnie zostawię, ale na razie chyba tyle wystarczy. Więc kosiarka, wyłączę kosiarkę i ją podniosę. I wezmę, przerobię resztę tej leżącej trawy na właśnie belę. Albo wiecie co, na razie mi te jeszcze ten bele trochę za bardzo przeszkadzają. Może wezmę moją przyczepę z autoloadem i zobaczę, czy ona w ogóle jest przystosowana do takich bel. Jak? O, ładuje się, dobra. I fajno. To powinienem wszystko tutaj załadować. Bo to tutaj aż 70 wchodzi. O, jak ładnie. O, nawet tego jest więcej niż myślałem. To jak to jest tak... No, porozkładane na dużej przestrzeni to tak nie widać, że tego jest aż tyle. Dobra, są tu jeszcze jakieś, czy to wszystkie? Dobra, to chyba na razie wszystkie bele. Dobra, to ja na razie tutaj to odstawię, o tutaj traktorek. I przerobię resztę trawy na bele. I jeszcze raz pozbieramy. No. Tak, bo no, będę musiał jeszcze trochę pokombinować, bo to musi mi mniej zajmować czasu. Powiem wam, że strasznie się to tak porozkładało niefajnie. Wiecie to czekajcie, mam mały pomysł, mam mały pomysł. Ale do tego musiałbym jeszcze zostawić raz to. I pojechać znowu do sklepu szybko. Bino.
Dobra, jeszcze chciałem sprawdzić to, czy jakbym kupił tą drugą prasę, to czy by nie było mi łatwiej. No jakbym to kupił tą drugą prasę, to by było mi tak łatwiej w życiu. Dobra, wiecie co? Kupuję tą drugą prasę, ona z nią będzie mi tak łatwiej. Nie będę musiał, tamta jest beznadziejnie zbudowana do tego, co ja chcę zrobić. Więc ja kupię to za 100 tysięcy i tamtą prasę sprzedam. Trochę straciłem jeszcze bardziej na to pieniądze, ale mniejsza. No, ale po co ja tu przyjechałem? Ja jeszcze chciałem kupić jedną taką fajną rzecz, bo ja mam tutaj takiego moda na łopatę. No, bo tak, no. I tą łopatą można właśnie... Ona praktycznie nie kosztuje i można ją transportować, no. Trawę i wszystko to sypkie. Gdzie ta łopata? No, to mi trochę pomoże w ogarnięciu tego wszystkiego. To się średnio utrzyma, powiem wam. Mniejsza, może się utrzyma. Dobra. A teraz jeszcze jedna kwestia. Czy... No, to się nie utrzymało. Fajnie. Czy ja to przewiozę tym? Tak! Dobrze, kaszlak. Dobrze. A to się da tutaj, I guess. Dobra. Może jakoś przejadę, może jakoś przejadę. Dajesz, kaszlak. Kaszlak to jednak cały czas jest najlepsze auto, najlepszy pojazd, jaki posiadam. Wszystko może przetransportować. Nie, łopata! Wracaj ty! No jak ja mam to przetransportować, no? O! Teraz chyba... O, złapało teraz łopatę. Dobra, pięknie. Dobra, przywiozłem nowy sprzęt oficjalnie. I basically ta łopata tak działa, że mogę po prostu o tak zbierać całą trawę. I dzięki temu te wszystkie małe kubki mogę bardzo szybko zebrać. I ogarnąć je. I je na jakąś kupę dam za chwilę. O kurda, ile trawy, co jest? No ta łopata jest troszeczkę pojemna, troszeczkę pojemna. Tak minimalnie. No, a się <laughs> styrta duża zrobiła. Dobra, to łopatę na razie dam tutaj oprę. Albo dam sobie do środka, czemu nie? I co? Przetestujmy tą prasę. Ona powinna robić takie same bele jak przedtem, tylko po prostu w budowie jest o niebo lepsza. I jak to będzie? I teraz to będzie lepiej współpracowało?
No średnio, ale jak jadę w prostej linii, to teraz to współpracuję, ale jak jadę nie w prostej linii, to gorzej. Dobra, no nic. Ale tak jest lepsza od tamtej. Dobra, o. Oho, ho. Jak tą styrtę wzięło. Ujć, przy skręcaniu muszę kosiarkę wyłączać w takim razie, no. I B. I czy jak będziemy jechać w prostej linii, to to się bez problemu będzie robić, tak? Tak, jak jedziemy w prostej linii, to nie zostaje mi trawa, dobra. Czy już wiem, jak to robić? Oficjalnie wykminiliśmy. Dobra. I to się teraz wszystko ładnie przerabia. O, jak pięknie. Ale system, ale system. Kaszlak, przeszkadzasz mi. Nie wiem, o co wam chodzi, jak to było realistyczne. Kaszlaczek jest leciutki, ja nie wiem, o co wam chodzi. To było realistyczne. To było nie, ja w ogóle nie wiem, o co wam chodzi. Ja w ogóle, ja gram bardzo realistycznie. Ja nie wiem, o co wam chodzi. Nie wiem, czemu się wyczepiać. Ja nie wiem, czemu się czepiać. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Chowamy ten sprzęt. Już wystarczy dzisiaj kosiarkowania. Myślę, że wystarczy mi tyle, no, trawy na razie. I co? I robimy znowu kółeczko Władimircem. No, bo ten Władimirec, ja muszę go naprawdę sprzedać. On do niczego się nie nadaje. On czy tak, on już nie wyda taki... A, ten Władimirec, no. Nie, dobra, postanowione. Następnym razem, jak będę jechał do sklepu, to sprzedaję tego Władimirca. Najwyżej kupi jakiś lepszy traktor za niego, ale na razie to nie. Władimirec za słaby jest aktualnie na... Jest za słaby dosłownie na każdą robotę. To nie. On już ten, jest na mnie przydatny, dobra. Dobra, ile ich w sumie jest? 43. Powinno wystarczyć, szczególnie, że teraz mamy, teraz to szybko zajmuje, to i tak możemy dorobić w każdej chwili. Dobra. To rozładujemy, rozładowywujemy to wszystko, odjeżdżamy tym tutaj w bok. I gdzie to się wsadza?
Ej, co, to tyle pokarmu? Dobra, to resztę tutaj dajemy. O, tutaj resztę, tutaj za chwilę resztę będę składował. To jeszcze wzięło. A nie, po prostu mi wypadło? A nie, bierze mi jeszcze. 2000 pokarmu. Nie wiem, ile to maksymalnie bierze. Tyle? 3000 litrów, no to 3000 litrów. A, no, to nie najgorzej, to będziemy mieli dużo zapasu. Dobra, tutaj będę składował od razu, jak tu jest ta szopka taka malutka. Tutaj będę miał jeszcze łopatę, o. I tutaj to jakoś dam i będę miał na zaś jak coś. Tutaj tak poukładam przy ściance, żeby to mało miejsca zajmowało. O, bo ja to długo zajmuje, czemu ja to na taką drobnicę musiałem wziąć? Dobra, po prostu to wszystko rzucę. Nie ma czasu, nie mam czasu, zajęty człowiek jestem. Ej, ja właśnie sobie przypomniałem, ja przez cały dzień nie karmiłem kur. One mogą być teraz i mogą zdrowie spaść. Dobra, czekaj, przerywamy w natychmiastowym tempie. Im nie może zdrowie spaść. Bo znowu będę miał straty ostre. O nie. O nie, ja wcześniej powinienem to sprawić. O nie, dobra. Trzymajcie kciuki, że się kurom nic nie stało. Zdrowie 0%. Nie no. Widzicie, i tak to jest z tymi kurami. No, na chwilę zostawisz i już się zagłodzą, no. Jednego dnia nie wytrzymają. No nic, no to ostro straciliśmy, no nic. Postaram się już bardziej to utrzymywać przy zdrowiu, no ale to dużo straciliśmy teraz, no. O, nakarmię przy okazji psa, jak tu jestem. Mniejsza. Mua. Dobra, to się jakoś zmieściło, to teraz wszystko zamykamy. I to wszystko jest napełnione. Dobra, to myślę, że możemy kupować owce. Aha, to się znowu... Tu one znowu będą się rozmnażać. Dobra, do 30 maksymalnie. Dobra. No nie będziemy czekać kilku miesięcy. Więc myślę, że kupimy parę tych zwykłych, o, albo takich, o, takich owiec. Najbardziej typowych. To kupimy za 50 tysięcy ich 20, bo reszta i tak, a żeby zostawić im miejsce na więcej. No, tyle powiem, żeby miały warunki do stworzenia darmowych owiec. Dobra, kupię 20 Steinschaf. Uwielbiam kupować Steinschaf. O, są owieczki. Nierealistyczne, normalnie by uciekały, ale mniejsza. I pięknie. <laughs> O, a tu, ale wy tutaj macie pokarmu? Nie no.
One nigdy nie <laughs> mają zapasy na kilka lat. Pojemność, wełna 0, woda, wydajność 0%. Czemu wydajność 0%? Aha, bo zdrowie jest 0%, bo one spełnią się zerowym zdrowiem, czyli one najpierw muszą zjeść, dobra. Czyli dzisiaj żadnej wełny nie zobaczymy, tyle powiem. O, drewienko. Co to? O, drewienko. Dobra, macie owce jeszcze drewienko. Na zachętę. O, to co? To chyba mamy gotowe owce. Mam nadzieję, że one nam dadzą dużo pieniędzy. I mam nadzieję, że je będę pamiętał karmić. Nie tak jak kurczaki. I co ja coś jeszcze mam do roboty dzisiaj? No pole jest chyba w miarę gotowe. Znaczy niby mówi mi tam, że mam go wałować pole, ale to tam mniejsza. Wałowanie może poczekać. Kiedyś je będę wałował dopiero. Dobra, to jeszcze mieliśmy naprawić to Fiatagri, bo ono się coraz bardziej psuje. Więc czekajcie, muszę wszystko odpiąć od niego. A tu ciemno. Dobra, i mała naprawa. I naprawiamy. To tylko tysiak kosztował. Dobra, myśl. Dobra, czyli myślę, że jakoś w następnym filmie to się naprawi jakoś, nie wiem. A tak to co, jak tam szklarnie? Tutaj nie ma już wody, no nie, woda się kończy. Będziemy musieli dolać jeszcze na koniec, no nic. Nas to nie ominie, chyba że nagle się pojawi woda. Jak to tam wygląda? A to co to za łopata? A ta łopata chyba nie jest, to jest ta niefunkcjonalna, bo to nie jest moda. Dobra, myślałem, że mam drugą łopatę, już kupiłem kiedyś, ale nie, dobra. Woda 11 i 9. Dobra, tyle myślę wody na razie wystarczy. Tyle wystarczy na spokojnie. Dobra, jak tam kurczaki? 30% zdrowia jak pokarm jeszcze mają. Ale już im się kończy. Musimy chyba znowu jechać dokupić szybko. Bo znowu jest mało, no nic. To jedziemy moim pick-upem starym. Po ziarno. Pełna moc, jedziesz. A to ma uszkodzenia, to już ma ponad połowę, jest ponad połowy to auto już uszkodzone. Ujdź, ujdź. No nic. Może jeszcze chwilę pojeździ. A dzisiaj wydaliśmy pieniędzy. Na początku miałem chyba 600 tysięcy, a teraz mam 450. No nic. Jeszcze plus pszenica, która też trochę kosztuje. No nie no. Kiepsko. Potrzebujemy, żeby ten... Jak najszybciej potrzebujemy zbiorów. Dobra, to big bagi i pszenica to myślę, że 5.
5 powinno na dłużej starczyć. Dobra, teraz szybko akcja pakowanie. Wszystkie, wy się nie martwcie, to wszystko zapakuję jak zwykle. Wy, nie no, ci co oglądali już wiedzą, że ja umiem wszystko zapakować. Źle to pakuję, czekajcie. To trzeba tak, trzeba jak najwięcej wsadzić, trzeba jak najwięcej. O. Dobra, tyle zapięć powinno wystarczyć i jedziemy. Teraz powolutku, no się rozpędza, a ta już praktycznie mocy nie ma, ale no. No nie dziwię mu się, ponad 50% uszkodzenia to w ogóle dobrze, że to w ogóle jedzie. No ale powoli się rozpędza do tych prędkości wyższych. Oj, mamy VMAX, dobra, to auto jeszcze daje radę VMAX ten osiągnąć. Już ciężko, ale daje. A teraz tylko, żeby tu się nie rozwalić, bo to teraz, o, na bok bardzo chcę polecieć. O, nie wjechać na pole. Nie chcę ani trochę stracić tego zbioru. Dobra, to co? Chyba to dzisiaj wszystko. Ogarnęliśmy te owce. Mam nadzieję, że to będzie dobry biznes. Tyle powiem, tyle powiem. No. I fajno. To co? To do następnego. Siemo. Dokładnie.